Dzień dobry, cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z analizy serii Afterlives Zaświaty. No i dzisiaj zerkniemy sobie na ostatnią krainę, która będzie służyć nam do levelowania i jest to Revendreth. No i ciekaw jestem, czy za tydzień jeszcze będziemy mieli jeden odcinek odnośnie ostatniej krainy The Maw, ale o tym się przekonamy <laughs> dopiero za tydzień. Zapraszam oczywiście na tą analizę. Dzisiejszy odcinek jest realizowany na mikrofonie Elgato Wave 3, który jest mikrofonem, który sprawia, że mam poczucie, że zmarnowałem pieniądze. Ale nie na niego. Otóż jakiś czas temu postanowiłem, że kupię sobie mikser oraz mikrofon na XLR, dzięki czemu będę miał większą kontrolę nad dźwiękiem, będzie super jakość, a tu się okazuje, że ten mikrofon, który jest zupełnie o wiele tańszy niż to całe ustawienie, na co wydałem trochę pieniędzy i robi praktycznie dokładnie to samo. W każdym razie Elgato Wave 3 to jest moim zdaniem jeden z lepiej brzmiących mikrofonów na USB. Myślę, że jest lepszy niż to, co proponuje Blue Yeti. No i dodatkowo ma wbudowane w sobie fajne technologie, dzięki czemu jak na przykład drzemy japę, to nasz mikrofon nie będzie trzeszczał. To, co mówiłem wcześniej, ma on wbudowany mikser, dzięki czemu w naszym systemie zrobi się parę źródeł dźwięku i możemy te źródła dźwięku dodawać, przez co możemy mieć na przykład muzykę na innym kanale, grę na innym kanale i naszego kolegę na innym kanale. Jeśli dodamy to do OBS-a, to będziemy mogli po prostu manipulować tym dźwiękiem. Jeżeli kolega jest za głośno, ściszamy kolegę, podgłaśniamy muzykę i w ten sposób nie mamy tego wszystkiego na jednym kanale, nie musimy się babrać, tylko wszystko jest osobno. Mamy wbudowane pokrętełka w mikrofonie i to pokrętełko sprawia, że możemy regulować głośność mikrofonu, głośność naszych słuchawek oraz głośność czy też zmianę naszego miksu, żeby słyszeć bardziej grę albo bardziej kolegę. Dodatkowo jest jeszcze wbudowana integracja ze Stream Deckiem, więc jeżeli Stream Decka macie, no to macie dostęp do różnych makro ustawień i dzięki temu możemy szybciej dostosować nasz mikrofon. Jeżeli jesteście zainteresowani tym mikrofonem, jak najbardziej zapraszam na dole do linku w opisie, gdzie możecie zobaczyć, jak ten mikrofon wygląda, a ja będę dalej kontynuował nagrywanie na tym mikrofonie. No dobrze, a więc tak jak w przypadku poprzednich naszych filmów, tutaj również nie będziemy oglądać całości od początku do końca, tylko po prostu będziemy przeklikiwać i patrzeć sobie, co w tym trailerze jest. No i Revendreth jest to bardzo, ale to bardzo ciekawa kraina i sam początek no tutaj pokazuje mniej więcej, w jakie klimaty wchodzimy. Mamy tutaj takie rozświetlające się czerwone światło, no i krzyczącą postać w takim bardzo znajomym nam tonie i jest to nikt inny jak rzeczywiście Garrosh. Garrosh trafił do Revendreth, to jest już pewne, no i z nim jest też związana tutaj taka historia, mniej więcej jest z nim związany jakiś plan, który jest wykorzystywany, który został nam zdradzony. W każdym razie myślę, że zacząć trzeba od tego, czym jest Revendreth. Revendreth jest to kraina, kraina grzeszników, można by powiedzieć. Jeżeli robiliśmy jakieś złe rzeczy za życia, jesteśmy jakimiś tam, wiecie, złymi po prostu ludźmi, orkami czy kim tam, No to jeżeli po prostu nie byliśmy totalnie w ogóle jakimiś super mega świrami, że nie trafiliśmy do The Maw, to trafiamy właśnie tutaj do Revendreth. I w Revendreth mamy odpowiedzieć za nasze występki, za nasze grzechy i za nasze złe uczynki. No i <laughs> nie trudno się domyślić, że Garrosh jako zbrodniarz wojenny trafił właśnie dokładnie tutaj i wielu innych, którzy też gdzieś tam mają jakieś swoje winy, trafiają tutaj. No i proces wygląda mniej więcej w Revendreth w ten sposób, że ten, kto tutaj trafi, jest po prostu więźniem. Jest on zakuwany w jakieś tam łańcuchy, chowany do klatek, a następnie Ventirzy, czyli ta rasa tych wampirów, która tutaj zamieszkuje, żyje, ona następnie przystępuje do procesu resocjalizacji takiego jegomościa. No i proces wygląda w ten sposób, że tutaj też warto zwrócić jeszcze na to uwagę, jeszcze przed tym, że w zależności od tego, jaki mieliśmy wpływ na świat, tyle animy ze sobą przynosimy. I to się przenosi na dobre i złe uczynki. Jeżeli byliśmy jakimś super bohaterem, prowadziliśmy jakieś tam wojny, wiecie, byliśmy super dobrzy, to będziemy mieli masę animy. Jeżeli byliśmy właśnie w drugą stronę, zbrodniarzem wojennym, wiecie, jakieś tam dokonywaliśmy kataklizmów, rozłamów i tak dalej, to również, mimo że to są złe uczynki, będziemy mieli naprawdę masę animy, czyli tej energii. Więc taki Garrosh na przykład ma w sobie naprawdę bardzo duże pokłady, do czego za chwilę przejdziemy. W każdym razie proces wygląda w ten sposób, że z Revendreth jakby następnie mamy bodajże trzy wyjścia. Pierwszym wyjściem jest to, że w trakcie tego procesu będziemy odpowiadać za nasze grzechy. I następnie to wygląda w ten sposób, że wyciągane są z nas te grzechy, wyciągana jest również z nas anima, bo to jest jakby taka, można powiedzieć, swojego rodzaju nasza zapłata. Ale teraz w zależności od tej osoby zależy, czy za te grzechy odpowie, czy je zrozumie, czy jakby poczuje się winnym tego, co zrobił, albo nie. Więc on musi się po prostu zmierzyć. Jeżeli ktoś przejdzie pomyślnie przez to, no to następnie ma dwa wybory. Może albo pozostać w Revendreth, stać się jednym z Ventirów i również następnie kolejne dusze przystosowywać, ratować, można by powiedzieć, albo może po prostu opuścić Revendreth po już oczyszczeniu i wyruszyć do innych realmów. Trzecia opcja jest taka, że jakby jeżeli nie odpowiesz za to wszystko i jakby nie będziesz się stosował, no to niestety czeka ciebie nic innego jak The Maw, czyli po prostu śmietnik, czeluść, jesteś po prostu wyrzucany. Co ciekawe, na początek, gdy trafiamy właśnie do Revendreth, dostajemy coś takiego, co nazywa się Sinstone, czyli taki nagrobek, kamień, na którym wypisane jest nasze prawdziwe imię. Niezależnie od tego, jakim imieniem posługiwaliśmy się, to to imię, które jest nam nadane, widnieje właśnie na tym nagrobku, jak i również widnieją wszystkie grzechy tej postaci. I ten kamyczek, trzeba na niego bardzo uważać, dlatego że jeżeli ktoś posiądzie ten kamień, czyli wasz kamień z waszymi winami, wasz Sinstone, no to następnie może was kontrolować. No i to też jest taki sposób na to, że nie ma czegoś takiego, że ja jestem niewinny i tak dalej. Nie, po prostu z automatu jakoś tak się dzieje, że są wasze winy tutaj wypisane, więc no z tego raczej się tutaj no trudno wyłgać. Aczkolwiek Revendreth jest bardzo poniekąd ładną krainą, jak na swój sposób, dlatego że to jest takie, wiecie, taki świat trochę taki dekadencki, te wampiry są takie wyniosłe i klimaty tutaj są nawet, powiedziałbym, troszeczkę podobne, a nawet powiedziałbym bardzo, bardzo podobne do tego, jak to wyglądało w Suramarze. W każdym razie tutaj mamy do czynienia z nikim innym jak Sirem Denathriusem, panem Denathriusem. Pan denathrius jest władcą Revendreth i wszyscy inni są jego poddanymi. No i pierwsze, co możemy zobaczyć, to to, że pan Sire denathrius wygląda bardzo, ale to bardzo podobnie jak Dreadlord, jak upiorny władca, jak Nathrezim. I to jest coś, co podnosiłem w mojej ostatniej analizie odnośnie książki Infiltracja wrogów wstęp. I istnieje takie przypuszczenie, że jest właśnie on Nathrezimem, czyli tym, w zasadzie to nie jest demon, bo wydaje mi się, że Nathrezimowie właśnie pochodzą stąd. I możliwe, że stworzył ich jako Nathrezimów Jailer i również tutaj Sire denathrius jest jednym z nich, tylko został osadzony przez Jailera właśnie w tej pozycji. No ale również istnieje teoria, że to właśnie Sire denathrius stworzył Nathrezimów, tak jak właśnie stworzył i Ventirów. Więc tutaj miłosierny władca w takim wyniosłym tonie pisze do swoich poddanych o trudnej sytuacji, jaka nas spotyka. A spotyka nas trudna sytuacja taka, że mamy oczywiście niedobór animy, niedobór napływających dusz, dlatego że machina się zepsuła. To, co tutaj możemy zobaczyć, to jest właśnie proces pozyskiwania animy oraz, no bo bym powiedział tutaj, resocjalizacji tych dusz i zobaczcie, że mamy tutaj jakąś przykutą duszę, z której wyciągana jest anima, no i ta dusza po prostu odpowiada za swoje grzechy, za swoje złe uczynki. I teraz można by powiedzieć, że oni są straszni, ci Ventirzy, że to jak tak w ogóle można. Aczkolwiek trzeba cały czas mieć tutaj w głowie to, że to nie jest kraina, do której trafia się w zasadzie za niewinność. Większość tych dusz, które tutaj trafia, to są gwałciciele, zbrodniarze wojenni, to są jacyś tacy potwory, bym powiedział. To są ludzie, którzy najpierw smarują kanapkę masłem, a później nutellą. I to jest właśnie miejsce, dlatego jakby nie można tutaj dać się zbić pozorom, dlatego że tutaj jest bardzo ładna gra pozorów. Jakby to, że ta kraina wygląda właśnie w ten sposób, tak strasznie można by powiedzieć, No to nie jest tak. To są tylko takie jakby pozory, dlatego że ich święta misja, o której sam mówi Denathrius, jest rzeczywiście dobra. Jakby tutaj przez ten ból, przez to torturowanie, jakby chodzi o to, żeby ostatecznie tą duszę uratować. Więc dlatego nie warto tutaj tak jakby dać się zwieść pozorom. I to jest właśnie taka śmieszna gra kontrastów, że taki, wiecie, wampir, wszystko wygląda tak źle, jakieś mrocznie, a tak naprawdę robią oni rzecz dobrą. Aczkolwiek to, co robi Denathrius, niekoniecznie jest dobre. No i teraz ten list, który on tutaj spisuje, mniej więcej brzmi tutaj, że no niestety mamy problemy z animą i wzywa tutaj wszystkich oczywiście do tego, by jakoś przetrwać te czasy, więc aby przetrwać to, wygląda to mniej więcej w ten sposób, że po pierwsze, dusze, które trafiły do Revendreth, które na razie już są, są wysysane albo po prostu zabierane jest im tyle animy, ile możliwe. Po prostu do granic wytrzymałości pozyskiwane są te dusze, co zazwyczaj nie miało miejsca. Dodatkowo w obliczu tej całej suszy również i Ventirzy, czyli lud zamieszkujący, ma płacić różnego rodzaju daniny, jałmużny i oddawać części z jakiejś zdobytej animy, czy części nawet swojej animy dla dobra wszystkich. No i mamy tutaj taką piękną kolejeczkę, w której ustawili się Ventirzy, którzy mają po prostu zapłacić tutaj podatek. I co ciekawe, to my również w grze będziemy mieli takie questy, gdzie będziemy musieli właśnie pozyskiwać w ten sposób animę. Wszystko to niby brzmi całkiem dobrze, natomiast tutaj mamy również kawałek, raz jeszcze wracamy do Garrosha, dlatego że Sire Denathrius również wspomina o tym, że nasze rezerwy no tutaj są, te też mogą się skończyć. Mamy również pewne woły robocze, które są wykorzystywane, ale one również nie potrwają wiecznie. I jeżeli chodzi o te woły robocze, workhorses, jak to nazwał, to właśnie takim wołem roboczym jest właśnie sam Garrosh. Czyli są niektóre postaci, które zostały pojmane przez Sire Denathriusa i są po prostu eksploatowane, wydobywane jest z nich masa animy, że są to właśnie takie woły robocze, z których wyciąga się naprawdę masę tej energii, ale również i one się skończą. Co do samego Garrosha, no to on popełnił bardzo, bardzo dużo tutaj różnych występków, zrobił bardzo dużo złego, więc jakby jego wpływ na świat był bardzo duży, stąd też te pokłady animy, które on ma w sobie, rzeczywiście są ogromne, a w dodatku jeszcze tak naprawdę wszystko jest to podkręcone niesamowicie wywalonym w kosmos ego, którym on ma. Ta jego duma, którą on ma w sobie, to ego zagorzałe, sprawia, że to jeszcze bardziej zostało podkręcone i wyobraźcie sobie, że taki Garrosh, który jest tutaj torturowany, który w domyśle ma przemyśleć swoje występki, ma je zrozumieć, ma za nie odpowiedzieć, ten Garrosh tutaj nadal na przykład może twierdzić, że on nie zrobił nic złego <laughs> i dlatego ta anima w nim po prostu płynie. Dodatkowo Sire Denathrius również prowadzi różnego rodzaju pewne eksperymenty, gdzie pewne postaci właśnie w ten sposób wykorzystuje albo wprowadza w nich jeszcze więcej animy, żeby zrobić, no właśnie w zasadzie nie wiem, to są jakieś tam różne eksperymenty. W każdym razie Garrosh myślę, że no jest tutaj potężnym pokładem, a co z nim dalej będzie? Możliwe, że go w którymś momencie uwolnimy, możliwe, że Garrosh tak naprawdę w ogóle nic się nie zmieni, bo szczerze powiedziawszy wątpię, żeby Garrosh przemyślał swoje zachowania nawet tutaj w obliczu no właśnie tych wszystkich Ventirów. Natomiast co do tych danin, to rzeczywiście jakby te braki możemy tutaj zauważyć, możemy je odczuć, aczkolwiek tutaj ma nastąpić tak zwana redystrybucja dóbr. Ta anima, która jest pobierana właśnie w tych podatkach, ma być przekazywana do tych, którzy potrzebują jej najbardziej. A kto potrzebuje jej najbardziej? No, kto jakże inny, jak nie arystokracja, szlachta, wysoko urodzeni, wysoko położeni Ventirowie. Więc to wszystko jest tak idealnie po prostu podszyte. Idealnie się akurat trafiło Sire'owi Denathriusowi. W ten sposób eksploatuje wszystkie dusze winnych oraz dusze swojego ludu, a ci, którzy są mu wierni, ci, którzy są wysoko postawieni, po prostu spożywają tą animę i po prostu mają jej pod dostatkiem, co bardzo przywodzi na myśl to, co działo się w Suramarze. Jest to praktycznie kropka w kropkę dokładnie to samo. Tam mieliśmy akurat coś, co nazywało się Arcwine, czyli takie tajemne wino, które zawierało w sobie energię magiczną, a elfy, które były od niej uzależnione, potrzebowały jakby dostawy tej magii w postaci tego Arcwine, no i również arystokracja miała jego pod dostatkiem i ograniczano dostęp plebsowi niżej położonym, więc jest to tak idealnie gra kontrastów tak naprawdę. Ale to wszystko również jest też plan tego całego Sire'a Denathriusa, dlatego że on tak naprawdę jest, jakby wiemy, znaczy na początku, gdy trafimy do Revendreth, no to on nas przyjmie i będziemy troszeczkę z nim się tutaj spoufalać, aż w którymś momencie trafimy na tak zwany ruch oporu. Ruch oporu, który sprzeciwia się jemu i na początku będziemy z nimi walczyć, ale w którymś momencie zrozumiemy i dojdziemy do takiego momentu, gdzie dowiemy się, że Sire Denathrius to jednak nie jest dobry gość i dlatego jest on między innymi bossem w najnowszym rajdzie Castle Nathria, ale planem Jailera, znaczy nie planem Jailera, tylko planem właśnie Sire'a Denathriusa jest to, że on zbiera tą animę. Tak naprawdę ta susza, te braki animy, które tu się znajdują, są praktycznie w dużej części spowodowane właśnie nim. Dlatego, że fakt, trochę mniej tych dusz dociera, ale ma on pod dostatkiem wiele dusz, jakby Revendreth o tyle się troszeczkę różni, że ma wiele potężnych dusz, z których można tutaj korzystać i on zbiera tą energię, a następnie w takich wielkich kapsułach zbiera tą całą animę i te kapsuły możemy w trakcie questowania i w trakcie rajdu również zobaczyć. Są to masywne, ogromne magazyny, które sprawiłyby, że Revendreth mogłoby spokojnie odżyć, ale on magazynuje to, dlatego że on ma pewien plan, dlatego że on chce tą całą animę wysłać do The Maw, do Jailera. Więc to jest taki malutki spoilerek, jeśli chodzi o to. W każdym razie tu widzimy jednego z uciekających, który nie chce się po prostu podzielić tym swoją animą. Został on na jego nieszczęście przyłapany, postawiony przed oblicze Sire'a Denathriusa, a ten jako sprawiedliwy i dobry władca, troszczący się o swój lud, zesłał go na wygnanie. To, co tutaj widzicie, to jest taki fragment krainy, który został wypalony przez światłość. Większość tej krainy jest spowita mrokami, ciemnością i to są dobre warunki dla wszystkich gargulców, które tam żyją, dla wszystkich sługusów, dredgerów, tak jak oni się nazywają, i ogólnie dla wentirów, którzy są rasą wampiryczną. Oni są bardzo wrażliwi na światło, na światłość. To jest coś, co ich bardzo mocno osłabia. W każdym razie wraz z tym brakiem animy, który zaczął się pojawiać, również światłość zaczęła powoli wdzierać się do Revendreth i wypaliła dosłownie część krainy. I teraz ta część krainy jest wykorzystywana jako miejsce do zsyłek wrogów politycznych, jakichś tam, wiecie, separatystów różnych i tak dalej, i tak dalej. Więc tu możemy zobaczyć, że ten, który sprzeciwił się Denathriusowi, wylądował właśnie w świetle światłości, która po prostu wypala go. No i takie dłuższe przebywanie na światłości spowoduje, że po prostu ta dusza wyparuje, zniszczy się. Na tych pustkowiach również możemy znaleźć parę postaci, między innymi jest to jeden z naszych towarzyszy później w Revendreth, będzie to pan Theodard, który po prostu również zesłany w to miejsce znalazł pewnych swoich jakichś tam sługusów dwóch, takich dwóch dredgerów i on z parasoleczką chodzi sobie po prostu po tym całym pustkowiu <laughs> i po prostu z nim się również zaprzyjaźnimy, więc to jest całkiem ciekawe. No i tu raz jeszcze gra tych kontrastów, kiedy ten jeden Ventir spisuje słowa Sira Denathriusa, mówiąc o tym, że wszyscy musimy zaciskać pasa, że to jest dla waszego dobra, on dolewa sobie pełną czarkę oczywiście przepysznej animy. To wszystko jest tak naprawdę no, bardzo ciekawe. To jest jeden z naprawdę fajniejszych motywów. Muzyka w tej krainie jest po prostu przecudowna. Sire denathrius jest bardzo ciekawą postacią, taki typowy złodupiec. Jestem ciekaw, jakie dokładnie on ma relacje z Jailerem, dlatego że zastanawiam się, czy on jest sługą Jailera, czy ma jakiś tam plan. W każdym razie możemy zobaczyć, że i Ventirowie w Revendreth, Sire denathrius, jak i w Maldraxxus również możemy znaleźć właśnie tych zwolenników Jailera. Stąd też jestem ciekaw, jak to się dalej potoczy, aczkolwiek no tutaj nie będę wam spoilerował, jak potoczą się dalej właśnie te losy Sire'a Denathriusa. W każdym razie jestem ciekaw, czy dowiemy się nieco więcej odnośnie jego połączenia z rasą Nathrezim i skąd ci Nathrezimowie się wzięli, czy są oni w jakiś tam sposób połączeni. No i to w sumie powiedziałbym, że wszystko, jeżeli chodzi o Revendreth. Mam nadzieję, że oczywiście odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i zobaczymy się rzecz jasna w kolejnym filmie. No i w sumie jeszcze przy okazji tego tutaj filmu mogłem opowiedzieć Wam chociażby o Kael'thasie, ale nie chcę Wam aż tak bardzo spoilerować. Myślę, że jest to bardzo, bardzo ciekawy motyw, żebyście odkryli sobie sami. Zapraszam oczywiście na kolejne filmy. Łapeczka w górę. Do zobaczenia, papa. No i cześć.